Środek? Nice, mam. Do bramy? Zarąbiście, ale teamplay.
Nice.
In front, in front! Wysoko?
No, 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 no. Jest wysoko, let's go.
Dobra, nice, dobre podanie.
No i to są hoopsy, jak ja bym chciał grać, człowieku.
Trzymaj. I up jest, up jest. Nice.
Nice, let's go.
In. Klasa, o to chodzi. Dobry teamplay. Dobra, spróbuję jeszcze podjechać. I jeszcze blok. Dobra, mamy to jeszcze. Na ceilinga. O, myk. Ceiling shotci.
Śmiało, śmiało.
RLEXCHANGE, strona, dzięki której z łatwością kupisz kredyty i itemy w grze Rocket League z wieloma metodami płatności i na każdą platformę. Z kodem BRUZ 3% zniżki.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bruz, a dzisiaj jest ze mną Maxinho.
Cześć, czołem, Bruz z Maxem, najlepszym hoopsowym zespołem, yo.
No i zajebiście. I dzisiaj będziemy grali sobie turniej na SSL-u na hoopsach z najlepszym, najprawdopodobniej, no najlepszym na 125% Polakiem.
Let's go.
Generalnie linki do social mediów Maxa będą w opisie, ponieważ streamuje on regularnie na Twitchu, a my przechodzimy już do pierwszego spotkania. Zdupcymy sobie ten turniej, co? A ty, myślisz, żeby grać Dominusem?
Myślę, że graj raczej tym, czym ci lepiej.
Myślę, że flatkary są lepsze i to do tego doszliśmy już 100 lat temu.
Ja również, ale tak. <laughs> Ostatnio w ogóle mi breakout zaczął siadać, nie wiem, co się dzieje.
Dobra, no to wziąłem. Dobra, no to przechodzimy do pierwszego spotkania Śmigaj Max. Ja pojadę lewo.
Let's go. Do lewej.
Mhm, go. Dobra, ja podlecę do tego. Zestrzał. O, nieważne. Pierwszy rozgrzewkowy strzał.
Proste.
Gol? Dobra, przejmuję dowodzenie nad tą piłą. Double tap. No, z fejkiem. Z fejkiem double tap.
<laughs> Wszystko z fejkiem dzisiaj.
1-0.
W ogóle ja zacząłem ćwiczyć fast kick-offy, czyli ja mogę ich przebijać bardzo często.
<laughs>
Jak jest na wprost kick-off, to będę ich próbował przebijać po prostu do bramki.
Mhm.
Tak, że możesz podjeżdżać bliżej środka i wtedy dobijać od ścianki.
Okej. Dobra, git. Dobra, to ja przejmę tą gałę.
Jestem lewo jak coś.
No, do lewej spróbuję ci zagrać. Myk.
Perfekto.
Generalnie jakbyście nie zauważyli, widzowie, to zagram... O, pykam sobie teraz nice. Dominusem ze względu na to, że 100 razy lepiej mi się pyka nim hoopsy. I to tylko w sumie, <laughs> tylko w tym momencie mi się nim 100 razy lepiej pyka. Tak to wolę normalnie Octane.
On jest tylko na hoopsy.
Wysoko, wysoko?
Jest auto. Ja mam zero, czekam na boosta. O, już mam. Oj kurwa, zmisklikowałem.
Dawaj prawo.
Chyba ta. Ej, prawo.
Mhm.
Awk ciągle?
Nice. Dobra, no brama. Pyknie.
No dobra, ale sleeper pierwszy mecz będzie.
Szybka kontrola, stary. Dostałem w ogóle jakieś odznaczenie.
Achievement.
No, achievement. Ja mam w tą grę ponad 7000 godzin i achievementy dostaję. <laughs> Zarąbiście.
No jest.
Dawaj prawo będę.
Tyle grasz hoopsy właśnie, tyle nie.
Dobra, czekam z prawej. O, dobra, biorę gałę. Double. Dobra, tyle. Dobra, spróbuję jeszcze podjechać. I jeszcze blok. Dobra, mamy to jeszcze. Na ceilinga. O, myk.
Ceiling shotcik?
Śmiało, śmiało.
No dobra.
Robiłem ci miejsce.
Klasa. A gościu u nich awczy, no to kurde tak.
No tak.
Chyba ten pierwszy mecz to tak tylko powrzucamy bramy i zobaczymy, bo wydaje mi się, że tutaj już z automatu przejdziemy do drugiego spotkania.
O, wrócił, wrócił, wrócił. Let's go.
O dobra, no to biorę to.
Lecimy.
No to cofka. Nice, zaczekam na ich przebicie. Dobra, przebiję to. O, kopnę go chociaż. Kuczkę, aj, właśnie chciałem kuksirka.
Pinczuj? Oj, zajebałem ci usta, przepraszam.
Plus. Dobra, zaczekam na niego, zaczekam na jego hicik, zaczekam na Andy'ego.
Jestem backboard?
Aha, backboard. Dobra, tyle chyba. Dasz radę? Możesz backpassa dać, no.
No, do ciebie?
O dobra, czekam. Jeszcze to hitnie, czy nie? Hitnął. Zostawię ci to.
Zgoda.
Możesz?
Tak.
Nice. Jeszcze hicik? Hicik do środka? Dobra, mam to.
Oj. Backboard jeszcze?
No, mam hit jeszcze. Nice try. O, nie ma.
Dobra, wyjął to.
Wezmę to?
Zostawiam mida.
No, no, no. Fliknę nad naszą.
Jestem mid.
Mhm. O, dobra. To ładnie chyba idzie.
No.
Środek? Nice, mam. Do bramy? Zarąbiście, ale teamplay.
Nice.
Dobra, ładnie. Gościu wrócił generalnie, moi drodzy, ale i tak sobie nie radzą z najpotężniejszym duo polskim. Także, no.
No co ty?
Should team with me, Bruce? <laughs> Co? We're the only here with a Wikipedia page. <gasps> Gościu mnie zna w ogóle?
Dobra.
Co tu się dzieje?
Chłop się Liquipedią flexuje, człowiek.
Ale skąd on w ogóle mnie jakby wie o tym i co tu się dzieje? Skąd? Co? Well played. O, tego się nie spodziewałem totalnie, ale mam teraz zaskoczenie totalne. Free turniej for you. No widzicie, gościu w pierwszej rundzie już nam predyktuje, że wygramy ten turniej z Maxem, ale on chyba nie wie, że ja gram z najlepszym Polakiem koszykowym.
No, proste.
<laughs> Ej, jestem...
Bruce chyba nie wie, kto to Andy, unlucky sytuacja.
Ja też, ale jestem autentycznie zaskoczony. Nie mam pojęcia, kto to jest, a chłop pisze takie rzeczy, no jestem, no zdumiony, jestem zdumiony po prostu. Przejdźmy do kolejnego spotkania, moi drodzy. No to giereczka.
Rozstrzygnijmy raz na zawsze, czy Dominusy, czy Octane'y. Let's go.
<laughs> Nie, nie mów tak nawet, jeźdź, jadę lewo.
Dobra.
Drugie spotkanie, proszę państwa, pykamy sobie na zwycięzcę już turnamentu SSL-ów.
O tak będę ich przebijał jak coś.
Dobra, przebitkę zrobię taką. Kurde, mogłem to strzelić, szczerze powiedziawszy. Odbiję to od sufitu, jak na hupsiarza przystało.
No, upsiarz.
<laughs> No proszę cię, te taktyki to już znam na pamięć.
Jeszcze tak, mam mało.
Dobra, wezmę to.
Git.
Mam to.
O, dawaj, dubluj.
<gasps> Obronił to. Nice. Dobra, próba.
Dobra, podaję mu jak Maciuś.
Ja wezmę mid. Backpass? Dobra, mam to. Mam to dalej.
Będę mid.
Mhm. Myk.
Dobra, bardzo dobra robota.
Możesz? Nice.
Jop.
In. Nice try. Ale ja to biorę.
Blokuję go.
O, gość to ma.
Dobra, on ma 0, on ma 0.
Mhm.
Ja cofnę do bramki.
Mam to dalej.
Nice.
O, nie hitnę.
Mam.
Ja go blokuję. Masz 1v1?
Okej. Możesz no, go, go, go.
Do mnie?
Nice, in? Czy mi się wydaje?
Chyba ta.
No i zajawka, nice, bardzo ładnie. Nice, mam. O kurde, jest, o.
Jest wysoko, let's go.
Jest kontrola lotów posiadana. Dobra, czekam na jego.
Aj, słaby strzał.
Mam to. Do ciebie?
O, masz do mnie?
No. Czekaj, jeszcze mam, jeszcze mam. O dobra, git.
Ups.
Nice. Środek będę jak coś.
Ups. Ja już nie mam tego.
Dobra, mam to.
Zgoda. Wezmę, wezmę. No dobra, git.
In front, in front!
No, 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 no.
Wysoko?
Jest wysoko, let's go.
Dobra, nice, dobre podanie.
No i to są hoopsy, jak ja bym chciał grać, człowieku.
Klasa, klasa. Fajne podanko wyszło. I kurde, no dobrze zgaszeni.
No sam się nie spodziewałem.
Ładne to było, zajebiste to było. Nice.
Oj, sorry.
Luz.
On strasznie wolno kick-off robi. Widać, że nie hoopsiarze.
Przebiję go.
Jestem mid?
Mhm.
Może od backboarda nawet?
O, starałem się.
Oj.
O, gleba. No to musisz spróbować się zrespić.
Już nie mam nic.
Jestem za tobą.
Próbować się zrespić?
Mam to.
Zgoda.
Mam jeszcze? Dobra, nie mam już.
Nice.
O, chyba mam. I tyle. Dobra, czekaj, chyba jeszcze.
No jest. Co się dzieje?
My bad. In, chyba?
Nie, nie, nie.
Nie. Gość wskoczył. Czekam backboard.
Masz może?
No.
Spoko, ja mogę wydupić do przodu z kontrą.
Mam to. Mam to.
Dobra, zajebałem mu kopa.
Mam jeszcze?
Bliżem?
No.
On to ma raczej.
Blok? Aj, prawie. Spróbuj do środka, no.
Podam ci na mida?
Nice, zarąbiście.
Dobra, jaki chase potężny, let's go.
Bardzo ładnie. Kurde, ale my teraz ciśniemy. Jesteśmy chyba...
No.
No, to jest dobrze. Ty, zagowało. Halo?
Oj, no, coś cię przerwało?
No, utrata nie. O, zwycięstwo przez poddanie. Wiesz co, wyświetliła mi się utrata pakietów i jakby, no internet odcięło.
Na chwilę cię zacięło. No, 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 o jest git.
Tak. Ale klasa. No to kontynuujemy. Jeszcze szybko przed meczem, proszę Państwa, w razie jakby ktoś pytał, bo wiem, że ktoś na pewno będzie pytał, pokażę Wam oczywiście, to jest Dominus z RLCS-owym dekalem. Tutaj mamy nic bardziej mylnego jak po prostu czarny kolorek, tutaj pomarańczowy, czarny. Możecie sobie zapauzować wideo, jeżeli byście chcieli się bardziej przypatrzeć. Oraz kółka to są Yoko XL, najprawdopodobniej z Rocket Passa i po stronie żółtej są po prostu zwykłe Yoko. Także to by było na tyle z prezentacji Dominusa, a tymczasem przechodzimy już do ćwierćfinałów i w przeciwnej drużynie mamy mistrzów wsadów, czyli to są Grand Championy z Hoopsów, tak Max?
Aha, tak.
Dobra, no to przechodzimy do tego spotkania.
Których nie znam.
Tutaj mamy jeszcze gierkę best of 1, czyli po prostu kto wygra ten mecz, ten wygrywa wszystko. Dobra, śmigaj, ja podjadę lewo.
Dobra.
Nice. Podlecę do tego. On to trafi? Trafił. In chyba. Nie, nie in.
Nie, nie, nie.
In front dasz radę? Nie dasz rady. O, te...
Tam.
Dobra, git. Cofnę, cofnę, cofnę. Hejka.
Dobra, na rimie się kręcę.
Mam.
Mam?
Okej, go. Ze strzałem.
Oj, kijowo.
Nice try. Podbitka.
Bumpnąłem go.
O, ja mam mało boosta, wiesz? Wezmę sobie stąd setę.
Spoko, spoko. Ja jestem z tyłu gotowy.
Fejkuję to, fejkuję to.
No, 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 mam.
Masz free pię. Uwaga, leci. Nadin.
Nie in.
Blokuję. Dobra, nice, dobra.
Skoczę, bo szybki może być.
<clears throat> Zaczekam za tobą.
On mi poda?
Mam to. Git.
Spoko.
Czekam na tego gościa. Podam ci to wysoko.
No, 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 no.
Trzymaj. Nice try. Jeszcze w środek? O, to jest in chyba. Gościu do tego zdąży.
In, ale on to ma raczej. Jeden ma 1700, to może coś grać.
Mam to. Nice. Mam to.
Ty jakoś?
Mhm.
Spróbuj. Pięknie.
<clears throat> Ze strzałem. No i zarąbiście.
Nice.
Mamy 1-1, znaczy 1-0. No i klasa, fajne podanko. Dobrze to wyszło. Jeszcze tutaj, kurde, złapana piła. Dobra, go. <clears throat> Go następny.
Lewo. Go next.
No, spróbuję ci lewo zagrać. Myk do lewej. O, ale śmigło.
O, ale to była lewa, człowiek.
Jezu, Jezu. Nice, ja jestem za tobą. Możesz skoczyć?
Skaczę.
Nie dam rady. Unlucky. Dobrze zdankował. Jedź, jadę lewo.
Do lewej ci daję.
Mhm, go. Nice, mam to. On skoczył. Dobra, wezmę to. Uff, mam to dalej.
No, no, no.
Mam kupę czasu.
Coś na prawo masz boosta w cornerze.
Oj, chciałem ci podać. Masz...
Dobrze jest.
Jest tu gościu. Nice, dobry dunk. Czekam mid, jak coś. Nice.
Kradnę im boosta.
Okej, nice. Dobra, przebitka. Gościu tu.
Zostawiam, zostawiam.
Mam to. Dobra, gościu to podbije. Możesz spróbować. Nice.
No i on dwa.
On nie ma boosta już. Mam to.
Pokczam.
Mam jeszcze.
Ja zostawiam ci solo to.
Z bumpikiem? Aj, nie dam rady. O, ze strzałem możesz? Unlucky. Dobra, ja spróbuję cofnąć.
Nie trafiłem.
Mam to.
Nice, ja biorę boosta.
Git, zostawiam. A up jest? Ze strzałem? Na dyn. Możesz?
No, no, no.
Nie dam rady.
A bałagan.
Wziąć mi boosta. Mhm. Ja podjadę po boosta po drugiej stronie. Możesz spróbować go bloknąć jakoś.
A on fejkuje coś.
Nice. Czekam na...
Zchase'uję to. O, dobra, twoje, twoje, twoje.
Mhm, mam to? O kurde, nie zdążyłem. Uważaj. Może być lipa. O, masz czas.
Dobra.
A przy gościu to jest w sumie.
Kurde. On tutaj z Soniciem wjeżdża.
O, czekam.
Bumpnąłem.
19 boosta mam, to może być... Dobra, mam.
Okej, spróbuj.
O, zero.
Za tobą boost.
Bumpnąłem. Nice. In front, lewo, lewo, lewo.
Wezmę jeszcze.
Nice.
Tyle mogę.
Ze strzałem próbuję. Dobra, jeszcze ci podam wysoko.
No, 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 backward.
O kurde. <laughs> Dobra, jeszcze double.
No, no, no.
Dobra, nice. Oj, prawie. Ja tu blokuję.
Kurde.
Mam to. Dobra, ja przejadę sobie na drugą, no.
Jestem z drugiej strony.
Wysoko ci zagram.
Dobra, zgoda.
Trzymaj. I up jest, up jest. Nice.
Nice.
In.
Let's go.
Klasa, o to chodzi. O, dobry teamplay. No i 2-1.
Dobry call-out.
Ładnie to poszło, ale gościu już był tak blisko bumpu. Bumpa tutaj. Ładnie to siadło. Biorę. Myk. O, na środek.
Bardzo dobra robota.
Wezmę, wezmę.
No, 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 weź sobie. Sam jesteś.
Mhm. <gasps> No nie, a tak się skupiłem.
Dasz sobie tego?
In? In.
Nice.
Tak się skupiłem, stary. To było...
<laughs> Aż cisza, kurwa, co jest?
No, patrz, se lecę. <laughs> Kopa mi dał w dupę.
No, nawet tego nie widziałem.
Ale ładnie to szło. Prawo jadę.
Dobra, ja go przebijam, ja go przebijam.
Okej, go. Jeszcze ustawię już wyżej. Nice.
Free goal?
Ładnie.
Nice.
Bardzo ładnie. 4-1. O, czekam na tego gościa.
O, masz taką lewą.
O, mam to. O, wysoko?
O, rzepa jak chuj.
Dasz radę wysoko?
Zero mam. Dobra, jest.
Od sufitu albo coś? O, nie dotknąłem tego niestety. Środek będę.
Ja tutaj na bałagan. Proszę. <laughs> To wchodzi, to wchodzi.
I ja wiesz co myślałem? W sensie, no wiesz, bo to się normalnie by tak nie odbiło od sufitu na normalnym boisko, tylko by się tak wtłoczyło, a
Tak, na sufit trochę.
i że się odbije jakby, no, a to się odbiło od tego sufitu.
Do przodu. <laughs> No ja wiedziałem, że to wchodzi, bo właśnie na hoopsach ta.
Ah, my bad.
Zabrałem mu boosta, on ma 0.
Dobra, wezmę to. Nice.
Druga strona jestem?
Zostawiam, zostawiam. Ustawię się ściana.
Zgoda.
Okej. Hit. O! Co się dzieje?
On nie ma tego, co? No.
Ja pierdzielę, jaki młyn! Byś zobaczył z mojego powa, jak to wyglądało. Jezus Maria, jaki młynek.
Może zobaczę.
To była jakaś masakra. Patrz. A dobra, nie zobaczysz, no chłop mi taką bombę dał.
<laughs> Jaki wow.
<laughs>
Ja w ogóle nie widzę takich rzeczy, jak gram. Tak się skupiam na piłce, że to.
Lewo, dawaj.
A, bo ja jadę, dobra, zapomniałem.
Luz. Nice, dobry save.
Mam, mam.
Gościu to chyba ma, nie?
On zabierze... Nie, nie zabrał mi boosta. Jestem z przodu.
Aha, pod nim. Oj, nie dam rady.
Nie straj.
Mam to?
Ej, do mnie?
No?
Kurde, myślałem.
<laughs> Ja wybiłem to.
Dobre podanko było. Muszę wziąć tego boosta.
Bumpnąłem go. Dobra, mogę spróbować.
Ja. Spoko.
O, to było dobre.
Nice.
Mamy to. O, no.
Do ciebie?
Nice. O, z fejkiem? Aj, nie dam rady. No nie wiem, młynek tutaj się dzieje niezły w sumie pod koniec. Czekam na tego gościa. Mam to. Do ciebie?
Dobra, do mnie możesz?
No, ja już lecę. Wysoko. Patrz!
Oj, zabrał.
O Jezus Maria, close.
Hamidło. Podbijać?
Nie wiem, gościu leci. A dobra, gleba chyba.
Zgoda.
No i pięknie, wygrywamy ćwierćfinał i przechodzimy tym razem, znaczy w sumie tym samym, do półfinału.
No, podsłuchał.
A gierki w półfinał i zobaczymy, czy może finał. Zobaczycie już na następnym odcinku, także trzymajcie się, moi drodzy, i do następnego.